Ciągle jesz przetworzone jedzenie i nie wiesz, jak z tego wyjść? To proste. Zacznij działać jak zwycięzca. Wieczorem rozmrażasz mięso na jutro. Nie rano, wieczorem. Rano ma być gotowe. Nie ma czasu na dylematy przy lodówce. Zastanawiasz się, giniesz. Jak nie masz gotowego mięsa, zjesz syf z automatu, bo nic innego nie ma. Dlatego zawsze trzymaj zapas. Wołowina ze stekownia, tłuste kawałki, podroby albo dziczyzna z polskich lasów od Barwny Sam. Bez paszy, bez syfu. Prawdziwe jedzenie. A teraz kuchnia. Blat czysty, patelnia gotowa, nóż ostry, deska sucha. Zero wymówek. Gotujesz szybko, jesz prosto, budujesz ciało, gotujesz więcej i bierzesz do szkoły albo do pracy. Bez wymówek, bez miauczenia. Nie mam co jeść. Śniadanie to mięso, obiad to mięso. Wieczorem albo jajka, albo nie jesz nic. Tyle. Ludzie jedzą śmieci, bo żyją w chaosie. Ty masz plan, ty masz zapas, ty wiesz, co robisz i dlatego nie jesz syfu. Prześlij ten film komuś, kto codziennie je przetworzone żarcie i nie wie, jak przestać. Może to będzie jego ostatnia bułka.